Dzisiejszego dnia około godziny 15 nasza jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Borzęcinie Dużym została zadysponowana do pożaru poszycia leśnego w miejscowości Buda Zaborowska. Na szczęście pożar nie zdążył się rozprzestrzenić. Spaleniu uległ obszar około 25 na 30 metrów. W tej chwili trwa dogaszanie lasu. Zadysponowano dwa wozy gaśnicze, ciężki oraz średni wóz, obydwa z Borzęcina Dużego.
Kandyduję do Parlamentu Europejskiego z listy Polskiego Stronnictwa Ludowego. Lista ma numer 2, ja jestem na miejscu piątym w okręgu warszawskim.